Tiger Woods trzy razy z rzędu zdobył tytuł U S Amateur, Amateur Championship, co w sumie nigdy wcześniej się nie zdarzyło. E, przeszedł na zawodowstwo w wieku dwudziestu lat, jeśli dobrze pamiętam. W swoim pierwszym turnieju jako pro na Greater Milwaukee Open trafił hole-in-one'a. <laughs> W ciągu dwóch pierwszych miesięcy wygrał ten bodajże Las, Las Vegas Invitational. Mam wypisane, że sześć razy znalazł się w top dziesięć w ciągu dwóch pierwszych miesięcy, nie?
Znaczy warto właśnie w ogóle dodać, że ten jego pierwszy sezon jako zawodowca e, to były zaledwie trzy miesiące. Czy przypadkiem jest, że Tiger Woods przeszedł na zawodowstwo dokładnie tego samego roku, co narodziłem się ja? Nie. Natomiast... <laughs> Ale przepraszam, co cię tak rozśmieszyło?